Polska jeszcze nie do końca jest gotowa na e-voting, o ile społeczeństwo, bo tak wskazują badania opinii publicznej, choćby nawet te realizowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przez C B O S, pokazują, że Polacy chętnie by głosowali za pośrednictwem głosowania przez internet, to jednak brakuje mimo wszystko po pierwsze legislacji, po drugie brakuje również systemu do głosowania, który byłby bezpieczny i, i gwarantujący na przykład tajność oddawania głosu. Po trzecie, chyba mimo tego, że jest już, są już projekty, które, które mówią o wprowadzeniu głosowania elektronicznego, to jednak chyba jeszcze woli politycznej nie ma na tyle, żeby te projekty wprowadzać. Aby wprowadzić taki system, należałoby prowadzić wieloletnie testy, pilotaże tego typu, tego typu działań i na pewno nie, na ska-, nie w skali kraju całego, ale w skali mniejszej, na przykład na poziomie gminy albo na poziomie jeszcze mniejszej dzielnicy na przykład. Były pomysły, aby platforma ePUAP, to jeszcze stary pomysł z dwa tysiące jedenastego roku zdaje się, ale także są pewnego rodzaju mm, pomysły, aby mObywatel czy inne systemy były tymi, za pośrednictwem których można byłoby głosować. No należałoby wdrożyć um, takie komponenty tych systemów, które gwarantowałyby tajność głosowania, bezpieczeństwo oddania głosu e, i gwarantowałyby również to, że wyborca byłby pewien, że jego głos został prawidłowo oddany i zliczony. Mówiąc o tajności głosowania w przypadku głosowania przez internet, obawy są przede wszystkim o to, czy głosy, które zostały oddane w sposób internetowy czy elektroniczny, one po, po jakimś czasie nie zostaną w taki sposób odkodowane, żeby móc odczytać, kto w jaki sposób zagłosował. Dlatego też niektóre państwa, na przykład w Estonii jest system tak zwanej podwójnej koperty, czyli najpierw zbierają głosy, anonimizują je, a dopiero później dzielą je na poszczególne sposoby oddania głosu. Z punktu widzenia społeczeństwa pewnie taki system mógłby zacząć funkcjonować pewnie niebawem, dlatego że obywatele chcieliby mieć łatwiejsze, szybsze, wygodniejsze sposoby głosowania. I to widać w wielu badaniach, po pierwsze opinii publicznej, które realizowane były do tej pory, ale także widać to w badaniach badaczy, którzy zajmują się głosowaniem przez internet czy głosowaniem elektronicznym. Natomiast z punktu widzenia prawa, z punktu widzenia technologii, z punktu widzenia polityki, no bo wola polityczna też jest oczywiście potrzebna, no to wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze sporo czasu, zanim takie typ, tego typu rozwiązanie zostanie wprowadzone w Polsce.